Hejka siemka, witam wszystkich. Sobota dwudziestego siódmego września. Ja w lesie, jest bastkowe wiadro, podgrzybkowy las, no i są podgrzybki. Tak więc zabieram się za wycinkę i zapraszam na odcinek. No i taki troszeczkę przymarznięty, no bo zimno jest, ale na, do-, na dobry początek. I patrzcie, tutaj rośnie jeden i tu koło wiaderka drugi. No to wycinamy. Elegancko. No i tak dwie sztuki do wiaderka. Tutaj widzicie go? Rośnie przy pniu. I tu kolejna sztuka. Super. Elegancki. No i tak pierwszy zajączek się trafił. Elegancko.
O, dwa. Tak w oddali auta śmigają, a grzybki się zbierają. Tu jest jeden, tu jest drugi i jest i trzeci. Dobrze, wycinamy, zobaczymy, co z tego będzie. O, ładny. Teraz tutaj do suszenia będzie. I ten też. O, jeszcze maślaczki się ostały. Bierzemy. I tutaj, tak żeby było urozmaicenie do suszenia. O, już schną pomału. No nic. A tam widzę dobrze, czy nie widzę dobrze? To sobie odłożę. Dobrze, taki podgrzybek.
Patrzcie, piękny. No, jest kolorowo. Kolejna sztuka do suszenia. Wyczekuję w kolejce. <laughs> O. Uwielbiam tak chodzić po lesie, właśnie tak sobie zbierać. Sama przyjemność. No i tak dno bastkowego wiadra się zapełnia. Przy tej okazji pozdrowienia dla Bastka, który prowadzi kanał e, Bastek Recykling, bo to od niego takie wiadra kiedyś dostałem. No i świetnie służą na grzybobraniu. U Bastka też ciekawe odcinki właśnie z grzybkami. Tak więc zachęcam do odwiedzin. I tu w trawie się ukrywają dwie sztuki. Takie bliźniaczki. No tam chyba też coś widzę. No jest taki większy. Zaraz go wytniemy. Bliźniaki do wiaderka. Idziemy po tego koleżkę. Nawet spory. No. No fajny. Patrzcie, elegancki. Pyk do wiadra. I tu taka świeżynka. Paprotka zasłania. Patrzcie, i tu taka świeżyneczka. Elegancki. Taki do słoiczka w sam raz. No i tak na skraju drogi, patrzcie. Jaki tu kozaczok rośnie. Taki. A tu kolejny. <laughs> Patrzcie, tego widziałem z drogi, a tutaj kolejny. Do wiaderka. W wiaderku przybywa cały czas. Patrzcie. Elegancki. Super. I tak w wiaderku przybywa cały czas. I patrzcie. Tam rośnie taki maluszek. Jeden. Tutaj druga sztuka. Tu gdzieś widziałem, gdzie to było. Trzeci. I tam czwarty. Wycinamy. I cztery sztuki do wiadereczka. No, ten już łebek odpadł. Ale nic. Suszarka nie pogardzi. Teraz tutaj taki lasek po przycince. Rozejrzymy się i tutaj.
I tutaj taka czeka sztuka piękna. Maluszek. I tam ma kolejny, widzę. Źle widzę, źle widzę, to listek. Ale trzeba się porozglądać. No i tak, godzinka za mną. Patrzcie, ile tego jest, pół bastkowego wiadra. Ludzie dopiero wchodzą do, do lasu, jak widać. Ja wychodzę. Tak więc nic nie zostawiłem dla nich. <laughs> Nie no, żartuję. Każdy ma swoje miejsca. Ja oczywiście z mojego wypadu grzybkowego jestem zadowolony. Także gorąco wszystkich zapraszam do lasu. No i co no, standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania. I hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!